Córką Rymowanka. Moja mama. Mój tata Rymowanek.
Rymowanek robi rozpierdol na basenie.
Czy możemy teraz
Zrobić rozpierdol na basenie? Oj nie, córciu, jesteś jeszcze na to za mała.
Nie martwcie się, ja mogę zrobić rozpierdol.
Głuptas, tatuś. Za dużo ważysz, żeby skakać.
<laughs> Nonsens. Wygrałem puchar w skokach, gdy byłem młodszy.
To było bardzo dawno temu.
Mężusiu.
Na szczęście cały czas utrzymuję doskonałą formę. Potrzymasz mi okulary, mamusiu? Będziecie mieli lepszy widok, jeżeli staniecie bliżej.
Bądź ostrożny i nie pochlap nas wodą.
Na pewno was nie pochlapię.
Córeczko.
Ta jest dla mnie za niska.
Bądź ostrożny.
Rymowanku.
Tak, nie ochlap nas, tato.
<laughs> Nie martw się.
Córciu.
Czy na pewno trafię do basenu?